Witam Was serdecznie, Max Payne kropka P L przedstawia MotoGP dwadzieścia jeden, w tym odcinku Grand Prix Portugalia. Tor naprawdę bardzo tutaj techniczny, trudny. Naprawdę tutaj, jeżeli chodzi pod względem ustawień, myślałem, że w Aprilce będę miał tutaj duże problemy, jeżeli chodzi o ten tor, żeby go dobrze poustawiać, ale mogę powiedzieć, że tylko dwie, może trzy opcje tylko zmieniłem i naprawdę bardzo fajnie mi się tutaj jeździło. I jeszcze bym chciał tutaj nawiązać do tej całej kalibracji odnoszącej się propos tej opcji, która została tutaj wprowadzona po aktualizacji. Jak gracz tutaj, to sobie pozwolę teraz wyjść z kariery i chodzi właśnie mi tą o konfigurację tej kalibracji. Kto to w ogóle testował, to może mi w komentarzach napisać, czy pomaga ona, jeżeli chodzi o to wszystko. Najbardziej mnie interesuje hamowanie, dodawanie gazu i sterowność. Kto testował y, tą kalibrację, może mi śmiało tutaj napisać w komentarzach, czy ona coś tutaj naprawdę pomaga, czy ona coś tutaj naprawdę daje, bo chciałem tutaj mm, sobie też to potestować, tylko tak jak mówię, trochę mi teraz brakuje czasu, żeby cokolwiek e, zrobić, dlatego te odcinki pojawiają się no, co drugi dzień, co trzeci dzień. No postaram się po prostu dociągnąć tą karierę do końca, bo jednak bym też chciał tutaj poprowadzić ten menadżer, no ale zobaczymy. Propos projektowania, to ten kask cały czas tutaj u mnie zostaje, ale co do Portugalii, to mogę powiedzieć tak. E, lubię grać na takim poziomie trudności, że jestem praktycznie w pierwszej piątce. Jak już tutaj zauważyłem, tu byłem trzeci, tu byłem już pierwszy, to była kwestia zmiany opon. Ale co do tego proporcjonal-, proporcjonalności, czyli, e, te paliwo i opony, tutaj na Portugalii niestety, ale sobie tą opcję wyłączyłem. No bo tak zauważyłem, że ona jest trochę niedopracowana.
As you can tell from the footage we're broadcasting from the track, we're looking forward to great weather for the race.
Jedzie się sześć okrążeń i praktycznie opon nie ma w ogóle. Ja myślę, że do, dopiero jak będzie jakaś aktualizacja, która będzie wprowadzała tą, że tak powiem, poprawę w tych oponach, żeby one się tak nie zużywały, no to wtedy tą funkcję sobie przywrócę, bo teraz naprawdę no, wręcz fatalnie się z tym jeździ. I tu, już tu naprawdę poczuć od trzech, czterech okrążeń. Ja tutaj na treningach jeździłem, no praktycznie po czterech okrążeniach to już prawie opon nie miałem. I to miękkich, jechałem na miękkich oponach.
We're moving to the starting grid.
Dlatego tutaj, że tak powiem, opony daję sobie rekomendowane.
Camera showing us those riders concentrating, getting in the zone before the start of the race.
Jak widać, mam tylko tutaj e, miękka, średnia i twarda. Po prostu z tą opcją tutaj nie daję, więc tutaj tak, rekomendowany na średnie, będą. Propos ustawień właściwie. Tutaj sobie wczytam i dałem sobie coś takiego jak twardość. Twardość sprężyn dałem sobie na ósemkę. Tutaj, jeśli chodzi o tą kompresję i tą opcję, pozycja cztery. Tutaj ósemka i tak samo tutaj twardość sprężyn na ósemkę, tutaj jak widać kompresja też tutaj na czwórkę, tutaj na zero. Takie tylko zmiany drobne zrobiłem i naprawdę fajnie się tutaj jeździło. Chociaż jest kilka takich zakrętów, że podnosiłoby przód motocykla, naprawdę. Szczególnie jak się zjeżdża z takiej górki w połowie okrążenia. A tutaj, tu akurat cztery sobie dałem na sprzęgiełko. Tutaj zauważyłem, że też jest takie nieścisłość związana z tymi biegami, naprawdę. Bo jednak czy jest ta pozycja zero, czy jest na przykład, ja bym dał se tutaj, no to wiadomo, że te biegi jak najszybciej by mi się po prostu wbijały, bo gram na automatycznej skrzyni, nie na manualnej. Dlatego tutaj, jeżeli chodzi o system takich schodków, czyli na przykład osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, no to tutaj wręcz w Aprilii nie jest tutaj potrzebny, bo jakbym taki system schodków zrobił, no to on nawet by się nie rozpędził. Yy, raczej to znaczy się szóstego biegu nawet by nie musiał wbijać, by po prostu na piątym jeździł. No, tak to po prostu tutaj widać. Yy, propos geometrii to jest bez zmian, ale propos tarcz, no to tutaj jednak sobie wybrałem na trzysta dwadzieścia karbon i kilogramowe. Następnie dwieście dwadzieścia. Tutaj się bardziej sugeruje rekomendowanymi, jeżeli chodzi o tarcze hamulcowe, naprawdę. Chyba nawet jeżeli chodzi o gra, o grę, to naprawdę dużo tutaj podpowiada. Anty-wheelie nie radzę dawać w mniejszym stopniu na tej trasie, na przykład w pozycji trzy, bo naprawdę momentalnie sobie po prostu glebniemy. Dobra, pora jechać i sprawdzić się na tym wyścigu. Startujemy. Startuję z czwartej pozycji, jeden czterdzieści dwa, ale w treningach miałem jeden czterdzieści jeden, więc tutaj jeszcze jest zapas, naprawdę jest tutaj zapas. Jakbym tak sobie poświęcił no z trzy godziny, cztery godziny na tej trasie, no to spokojnie bym mógł nawet tutaj szarpać jeden czterdzieści. To jest właśnie to, że czym mniej treningu, tym gorsze czasy, wiadomo. Tak jak bym mógł tutaj się odnieść do tego Kataru. Jak na początku na Katarze jechałem, a jak następną rundę jak jechałem. Też duża różnica była.
No, mogę też powiedzieć, że Mistrzostwa Świata Piłki Nożnej się zaczęły, ale takie... Moja sugestia jest taka, że jeżeli są mistrzostwa, dajmy, że w piłce nożnej, tam Europy czy tam Olimpiada, jeżeli się ona nie odbyła w roku dwa tysiące dwudziestym, to ona w ogóle nie powinna już być robiona. No tutaj jest tak, że co po prostu się nie odbyło, no to oni przesuwają na następny rok, a jakby jej nie było w ogóle, też by nie było problemu, ale tak to już jest. Ja akurat w piłce nożnej powiem tak, że no, mało co się interesuje. Kiedyś naprawdę to mnie jarało, ale teraz już w ogóle. Bardziej hokej mnie interesuje, ale tak piłka nożna to nie. Dobra, teraz pora się skupić, jak tutaj będziemy jechać, bo zauważyłem, że tutaj naprawdę jadą yy, bardzo dobrze. No i ktoś wyleciał. Nie wiem, czy to z mojej firmy. Martin. Jorge Martin. Joan Mir. O właśnie tutaj. To jest właśnie ten, taka górka delikatna, że jak ktoś by sobie tutaj anty-wheelie e, dawał w inną pozycję, momentalnie podnosi przód motocykla. Że mógłby normalnie tutaj wyrżnąć. Ale tutaj pojadę sobie za Jorge Martinem. Tutaj jestem mocny. Tutaj napra- naprawdę jestem mocny na prostych, bo te biegi bardzo dobrze są ustawione. A będzie ciężko tutaj w tych zakrętach. Jak na razie tempo jeden czterdzieści osiem na pierwszym okrążeniu.
Ach, Valentino Rossi chyba go tam... Uj, tutaj chyba za szeroko. Chyba wyjadę. Tak, Rossi mnie tutaj wyprzedził. Oliveira. A, tutaj ładnie jadą. Naprawdę tutaj ładnie jadą. Kurde, jakbym tracił tempo. Naprawdę. Jakbym tutaj tracił tempo. Bardzo zachowawczo jechał. Ale spróbuję tutaj. Tutaj akurat dobrze jadę. Na prostych. Podjazd. To jest ciężki tor, naprawdę. Oliveira. A ciekawe, ciekawi mnie właśnie to, jakbym sobie dał tutaj um, proporcjonalne zużycie opon, to bym jeszcze gorzej jechał. Ale mi się naprawdę dobrze jeździ jak na razie, mogę powiedzieć, z tymi opcjami. I opony trzymają. Delikatnie tutaj mogę wjeżdżać. Ach, tutaj troszkę za szeroko. Jakbym chciał zaproszenie robić swoim rywalom. Widzę, że tam jest walka pomiędzy Oliveirą a Rossim. Ale mi uciekli, naprawdę tutaj mi uciekli. Już zaczęła ta cała grupa się rozjeżdżać. Ach, troszkę mi tutaj podniosło.
No, jadę tak w miarę, w miarę jadę. Tutaj przestrzeliłem chyba. Tak, tutaj przestrzeliłem ten zakręt. Popełniłem błąd. Już dostałem karę. Alex Marquez, no. No to już widać, że naprawdę za mało trenowałem. Zamiast do przodu się przeciskać, no to tutaj wręcz bronię się. Tutaj się naprawdę bronię. Za szeroko, ale się złapię pod tunel. Tak, tutaj się pod tunel złapię Alexa Marqueza i go wyprzedzę. Ach, tutaj za mocno, za mocno, delikatnie tutaj. A za mocno tutaj pojechałem. Ale tak naprawdę na limicie jechałem. Ale przyspieszyłem, przyspieszyłem. Jestem bliżej Rossiego. jedenasta pozycja. Ja bym chciał, żeby Rossi tak jeździł. No szkoda, że właśnie nie jest w takiej formie, co kiedyś było. Naprawdę. To są moje takie, że tak powiem, ulubione czasy, kiedy Rossi wygrywał. Pedrosa, Jorge Lorenzo. Naprawdę, to były fajne czasy. Ach, i Pol Espargaro, no, spadł z miejsca. Ale tutaj się bardziej chyba napędzę. Ale braknie mnie, braknie mnie, żeby tutaj się złapać pod tunel. Chociaż naprawdę Ostatnie okrążenie. No, już tutaj się obraca. Pol Espargaro. O, troszkę tak tracę, naprawdę. Na tych wyścigach. A, chyba ktoś się wywalił. No, braknie mnie, braknie mnie. Tutaj. Tak, mnie tutaj braknie. Szkoda, szkoda właśnie tego, ale dobrze jest. dwunaste miejsce nie ma źle. Jak patrząc się na, jak patrząc się na y, zespołowe wymagania, to nie ma źle.
While the riders enjoy the acclaim of the fans on their lap of honour, let's take a look at the final standings in today's race.
czterdzieści jeden, no proszę. Takie czasy to nawet Rinsy w ogóle w kwalifikacjach nie robił. To jest właśnie taki minus, że oni robią takie same czasy jak w kwalifikacjach. A jak ja tutaj jeżdżę, jak sobie nie daję tych opon, tej zużywalności tych opon, tego paliwa, no to tak samo ja też mogę jeździć tak jak w kwalifikacjach. Czy to jest dobrze, czy to jest źle, mogę powiedzieć raczej, że ten poziom taki wysoki jest, no mogę powiedzieć, lepsze to jest dla graczy, którzy e, mają lepszą frajdę, lepszą satysfakcję, jeżeli chodzi o ściganie się z botami. Naprawdę. To już bez powtórek będę dawał. Piąta pozycja, nie ma źle. Morbidelli skoczył, Oliveira skoczył e, tutaj ładnie. Pol Espargaro, Maverick Vinales. No też tutaj wysoko, bo ostatnio słabo jeździł tutaj. Jorge Martin też ładnie. Salvadori, no proszę. Bagnaia na ostatnim miejscu, ja cię kręcę, zero punktów. No nieźle tutaj, nieźle.
Ale spadek, trzy pozycje na dół. Szósta pozy-, szóste miejsce. Kontynuacja. Yamahy mnie wyprzedziły. No, wszystko jest ładnie. Punkty są. Reputacja też do góry idzie. Kontynuuję. Tak, dwunasta pozycja. Muszę być w top piętnaście. Wiedziałem, że tutaj będą punkty. Właśnie fa- fajnie tutaj sobie wybrać trochę słabszy team, bo wtedy wymagań takich dużych nie ma. I dwa tysiące na silnik, tysiąc pięćset na ramę, aerodynamika i elektronika. No, myślę, że teraz powinien ten motocykl być jeszcze mocniejszy. I mamy tutaj coś, mamy tutaj coś. Silnik, tak jest, tutaj na silnik. Ym, tak, tutaj aż czterech. Cztery osoby, tak jest. Mamy na silnik, co my tutaj mamy? Ale tego jeszcze nie próbowałem, tej opcji. Co to będzie? Enter. A, tutaj chyba jest... Chyba wyrzuciłem ich. Tak, to jest chyba wyrzucenie. Też mi się tak wydaje. O, teraz. To jest chyba wyrzucenie tych tutaj e, mechaników. Dobra, tutaj mamy, tutaj jeszcze rama cztery tygodnie, silnik sześć, aerodynamika sześć, to znaczy dziewięć tygodni. E, tutaj mamy na E B S A, wyhamowanie, pięć tygodni. trzy tysiące, dwa tysiące, dwa tysiące punktów. No, na ramę trochę mało, jak widzę, ale w cztery tygodnie to spokojnie ta rama tutaj też podskoczy. Ciekaw jestem tutaj, tu chyba nikogo nie ma. Nie, tutaj nikogo nie ma, dobra. Reputacja tutaj ma już trzydzieści siedem tysięcy siedemset, więc tutaj też ładnie to idzie do przodu. E, propos mojej reputacji jeszcze teamowej, a powoli, powoli tutaj idzie do przodu. No, zobaczę, fajnie, że to jest piętnaste miejsce, dziesiąte i czwarta linia podczas kwalifikacji.
No, nieźle. I teraz będzie Grand Prix Jerez. No, taka jedna z fajniejszych torów. Akurat lubię Jerez, jeżeli chodzi o ten tor. Fajnie mi się tutaj jeździ. No, myślę, że będzie troszkę lepiej, jak jeszcze tutaj się rama mi zrobiła. I to znaczy silnik się zrobił. Tak, tutaj silnik się zrobił. Teraz zobaczymy, jak będzie z tą opcją. No nic, jak Wam się podobało, łapa w górę. Także do zobaczenia, do następnego odcinka.